Siemanko. Już wszystko wiem. Policzyłem i żeby nie przeciągać długo, to powiem e, od razu kwotę, jakie mi wyniosły, a potem jak kogoś zainteresuje, to zagłębię się w szczegóły pod koniec filmiku. E, I tak, z malowaniem e, trzykrotnie wyszło mnie i z gruntowaniem. Wyszło mnie łącznie z materiałem, z śrubami i tym podobne, wyszło mnie sześćset sześćdziesiąt złotych za komplet. Tamtą ławeczkę, tą, plus jeszcze stolik. Gdybym nie malował, koszty są rzędu czterysta trzydzieści złotych, z tego co sobie policzyłem. Także myślę, że małe pieniądze na taki naprawdę duży, spory zestaw mebli ogrodowych, no ale to już, to już pozostawiam wam do opinii, czy to jest dużo, czy mało. I teraz może zróbmy tak. Eee, a może inaczej. Nie będę tu na razie ilości przedstawiał. Tylko tu wychodzi mm, tak, sześćdziesiąt złotych za grunt łącznie. To wyszło mi dwie puszki po siedemdziesiąt chyba siedemset pięćdziesiąt mililitrów. Eee, dwu i pół litrowa farba sto siedemdziesiąt z Bondexu. dwadzieścia sześć złotych płaciłem, tylko że to są śruby kupione e, nie w sklepie, tylko już po taniości z e, Allegro. E, I zamawiałem wszystko w całości, także cena była dość dobra. Bo tak, za osiem razy sto dwadzieścia, tu jest pięćdziesiąt sztuk, płaciłem dwadzieścia sześć złotych. Za e, osiem razy sto czterdzieści płaciłem trzydzieści trzy złote. Dodatkowo, dodatkowo, dodatkowo pięć razy sześćdziesiąt, tam jest dwieście sztuk i dwadzieścia złotych, zaokrąglając w górę, za paczuszkę. Nie wiem, czy tu tych po pięćdziesiąt jest ciesielskich. Eee, to by było na wkręty wszystkie. Z tym, że a propos wkrętów, my potrzebujemy, potrzebujemy tak, na stół pięć razy sześćdziesiąt, osiemdziesiąt sztuk, żeby przykręcić. osiemdziesiąt i tu dwa razy po trzydzieści sześć, na każdą ławkę, trzydzieści sześć sztuk. Także na szybko, nie ma problemu, dwieście sztuk wystarcza w zupełności. Zostaje jeszcze e, z tych ciesielskich, e, z ciesielskich mamy tak, sto czterdzieści na stół wyszło mnie czternaście sztuk.
Na ławkę osiem sztuk, na jedną ławkę, czyli tu szesnaście, czternaście, mamy w pakiecie pięćdziesiąt sztuk, tak samo tych, także spokojnie wystarcza. sto dwadzieścia teraz na stole dziesięć, na e, jedną ławkę dziewięć sztuk, czyli również, nie? Mam po pięćdziesiąt sztuk w tym paczuszce, także wystarczające. Yy, dobra, śruby mamy za sobą, teraz deski. Deski, yy, ja miałem dwa i pół centymetrowe i długie na dwa i pół metra, czyli yy, łącznie wyszło mi ich dwadzieścia sztuk na wszystko, tylko takie to, no to różne, średnio około czternaście centymetrów, czternaście i pół miała jedna deska, no ale trafił się też, trafiły się dwa wyjątki, które miały po szesnaście, także no kwestia, jaki tam sobie stół wyliczysz, to, mm, to tyle desek zamów na, na tą powierzchnię. Dobra, to mamy belki. Belki siedem razy dziewięć też na dwa czterdzieści miałem i to wyszło mi łącznie jedenaście sztuk. Na stół wychodziło mi chyba siedem belek. Eee, I teraz łaty. Łaty trzymetrowe. Ja akurat miałem pięć razy sześć, ale tam mogą być inne, podobne. To myślę, że nie będzie <clears throat> większego znaczenia. Jeżeli będzie ta piątka z przodu, to, to będzie git. Eee, miałem trzy metrówki i tych potrzebowałem cztery sztuki. I teraz tak, za drewno wychodziło mnie, policzyłem sobie, e, policzyłem sobie po szesnaście złotych za jedną belkę, siedem razy dziewięć, chociaż tak naprawdę dostałem je troszkę taniej jeszcze, ale tak, żeby realne koszty oszacować, to e, przyjąłem taką kwotę. E, I tutaj mamy, mm, ciach, czekajcie sekundkę, bo kalkulator może się przydać. Także sprawdzimy teraz tak, jedenaście razy szesnaście wychodzi sto sześćdziesiąt, Boże, sto siedemdziesiąt sześć złotych za belkę, za wszystkie belki, siedem razy dziewięć. Eee, to by było to. Eee, za jedną łatę, chyba za metr wychodziło, nie wiem, z dwa złote czy coś, coś takiego. To za jedną łatę sześć metrów, bież-, Boże, sześć metrów, trzy metry bieżące, to wychodziło sześć złotych za jedną sztukę, czyli dwadzieścia cztery złote, plus mamy jeszcze e, deski szalunkowe, czyli te dwa i pół centymetrowe.
I tu wyliczyłem sobie, że to jest nie więcej niż zero przecinek dwadzieścia pięć kubika mi to zeszło. Cenę, jaką usłyszałem w tartaku, to za jeden kubik wychodzi sześćset złotych. I tutaj po przeliczeniu wyszło mi sto pięćdziesiąt złotych za, za materiał, za deski. Mhm. No i co? I to wszystko by było z tego, co tak sobie na szybko rozpisałem. Także nie wiem, zachęcam, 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 bo powiem szczerze, że satysfakcja jest ogromna, jak coś się zrobi samemu. I na pewno nikt takiej drugiej ławki czy identycznego stołu nie będzie miał. Już nie, nie wspomnę o stabilności tego, bo to jednak deska to deska, nie jakaś tam kurde kicha z marketu. Eee, no i dobra. Jakby były jakieś pytania, czy was coś jeszcze interesowało, czego nie powiedziałem, to wpiszcie w komentarzu. Postaram się od razu odpisać. Także miłego i do następnego.